Jak skorygować taki okropny, krzywy palec, żeby nie szpecił naszej stylizacji? To bardzo proste. Zapomnij o bzdurnym micie dotyczącym równego sklejania skrzydełek. Jeżeli na takim krzywym palcu będziesz sklejać skrzydełka równo, co się stanie? Tylko i wyłącznie pogłębisz ten defekt. Szablon będzie biegł za krzywym paluchem, a tego nie chcemy. Jak zatem skorygować taki defekt? To bardzo proste. W momencie, kiedy podkładasz szablon, zwracaj uwagę nie na bzdurne skrzydełka, a na to, jak biegnie podłużna oś Twojego szablonu. Musi być ona idealną kontynuacją linii, którą wyobrazisz sobie, że przeciągniemy od łokcia przez przedramię, nadgarstek, te stawiki aż do sufitu. Ta linia musi być idealnie prosta. Dzięki temu wszystkie paznokcie, które będziesz miała wymodelowane, wszystkie osiem paznokci, będą równoległe względem siebie, jak sztachety w płocie i uda się skorygować krzywy paluch. Chcesz wiedzieć więcej? Obserwuj koniecznie moje profile w social mediach.